Cześć, w tym zadaniu mamy trapezy równoramienne i pierwszy ma podstawy długości sześć i dziesięć, to jest akurat w decymetrach, ale wszystko mamy w decymetrach, więc nie będę już pisała jednostek. I wiemy, że obwód jest równy trzydzieści dwa, to znaczy, że jeśli mamy równoramienne, to mamy ramiona, możemy sobie nazwać tutaj C i C, prawda? Czyli obwód to będzie sześć dodać dziesięć, czyli szesnaście, dodać dwa C to się równa trzydzieści dwa, czyli dwa C równa się szesnaście, czyli C równa się osiem, czyli wiemy, że tu mamy osiem i tu mamy osiem. Mamy policzyć miary kątów tego trapezu, no to myślę, że łatwo będzie, ten najłatwiej będzie kąt nam wyznaczyć, to nazwijmy go sobie alfa, bo mamy mm, tu wysokość możemy sobie zastosować i mamy kąt prosty wtedy. Znamy jeden bok, no to jeszcze dobrze by było poznać chociaż jeden bok, żeby jakąś funkcję trygonometryczną tutaj policzyć. No to słuchajcie, zróbmy tak, jak to jest trapez równoramienny, to postawię sobie drugą wysokość i widzicie, że tu ten odcinek to będzie sześć, tak samo jak na górze, prawda? A jeśli cały, cała podstawa ma dziesięć, to dziesięć odjąć sześć to jest cztery, czyli ona jest o cztery dłuższa i ma dwa identyczne kawałki, czyli tu będzie dwa i dwa, prawda? Bo to jest dwa razy dwa, czyli cztery i dodać sześć daje razem dziesięć, czyli mamy ten trójkąt tutaj mały, osiem i dwa ma boki. Oznaczmy sobie tak samo kąty, jak mamy w, we wzorach, jak zwykle, czyli tutaj będzie A, a tu będzie B, a tu mamy C. No to jak mamy policzyć, jaki to jest kąt, no to powiążmy sobie te boki, które znamy, czyli B i C. B i C to jest kosinus, czyli kosinus alfa to będzie B dzielone przez C, czyli dwie ósme, to się równa jedna czwarta. I teraz, żeby sprawdzić, jaki to jest kąt, no to oczywiście sięgamy do wzorów, bo to nie jest żaden kąt z tych podstawowych, to nad, z tyłu w tej tablicy wartości. Kosinus alfa zero przecinek dwadzieścia pięć, sprawdzamy, gdzie to będzie. No i widzę, że najbliżej jest siedemdziesiąt pięć stopni, czyli alfa to będzie około siedemdziesiąt pięć stopni. A jak mamy tutaj alfa równe siedemdziesiąt pięć, to znaczy, że ten kąt na górze, ten, to będzie sto osiemdziesiąt stopni odjąć siedemdziesiąt pięć stopni, czyli sto pięć stopni, czyli nasze kąty to jest sto pięć stopni, siedemdziesiąt pięć stopni i oczywiście z drugiej strony jest dokładnie to samo. Dobrze, to teraz bierzemy się za następny trapez. Tutaj mamy podstawy długości cztery i osiem, też jest równoramienny, wysokość jest równa osiem i oblicz miary kąta, jaki przekątna trapezu tworzy z jego podstawą, czyli alfa będzie tutaj. I teraz sprawdzamy sobie boczki w tych trójkątach, czyli możemy tak samo jak w poprzednim trapezie spuścić sobie tutaj wysokość, tak, czyli tutaj będziemy mieli cztery, a wiemy, że Ta podstawa ma osiem, czyli to znaczy, że te dwa kawałki małe mają po dwa, czyli tu będzie dwa. A jak tu jest dwa, to ten bok, który nas interesuje, z tego trójkąta prostokątnego, który jest tutaj, tak, czyli ten musi mieć osiem odjąć dwa, czyli sześć. Czyli mamy tutaj osiem wysokość i sześć bok. E, oznaczmy teraz sobie jeszcze kąty, tak jak mamy w tym trójkącie w karcie wzorów, czyli naprzeciwko interesującego nas kąta mamy A, obok kąta mamy B i przeciwprostokątna to jest C, czyli możemy sobie policzyć, co mamy dane. Mamy dane B i A, czyli policzmy sobie tangens alfa, to jest A do B, czyli osiem podzielone przez sześć, to nam daje cztery trzecie, czyli to jest mniej więcej jeden przecinek trzydzieści trzy i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzamy w tablicach, gdzie tangens ma wartość jeden przecinek trzydzieści trzy, najbliżej oczywiście, i widzę, że to jest kąt pięćdziesiąt trzy stopnie, czyli alfa to jest około pięćdziesiąt trzy stopnie. To teraz jeszcze podpunkt C. W trapezie równoramiennym przekątna o długości trzynaście tworzy z ramieniem kąt prosty, czyli tutaj będziemy mieli kąt prosty. Oblicz miary kątu trapezu, jeśli jego wysokość jest równa pięć, to tutaj będzie wysokość narysowana. Oznaczmy sobie ten kąt alfa. Tutaj wiemy, że jest też kąt prosty, czyli alfa i kąt prosty, czyli tutaj będzie dziewięćdziesiąt minus alfa. No to skoro tu jest cały ten duży kąt tutaj, to jest równy dziewięćdziesiąt, to znaczy, że ten w środku tutaj to będzie dziewięćdziesiąt stopni. Odjąć ten mały, czyli odjąć dziewięćdziesiąt stopni minus alfa, e, czyli wyjdzie nam dziewięćdziesiąt. Po, po opuszczeniu nawiasu będzie minus dziewięćdziesiąt stopni plus alfa, czyli wychodzi nam alfa, co oznacza, że tutaj ten kąt jest równy alfa. A jak on jest równy alfa, no to jest też kątem trapezu, prawda? I ten trój, w tym trójkącie, który mamy tutaj, zaraz Wam go narysuję, który się składa z przekątnej. O. Moment, bo się mi nie udało narysować prostej linii do końca, czyli mamy ten trójkąt, mniej więcej, prawda? W tym trójkącie użyjemy sobie funkcji trygonometrycznej. Mamy daną przyprostokątną koło kąta, czyli to jest zawsze na rysunku to jest B. I mamy daną przeciwprostokątną, czyli C, czyli powiążemy sobie B i C, czyli będzie to cosinus, cosinus alfa to jest równe B przez C, czyli pięć przez trzynaście i to jest około, zaraz sprawdzam, zero przecinek trzydzieści osiem czterdzieści sześć. Zaglądamy do tablic i widzimy, że alfa to jest równe mniej więcej cosinus Zaczynam. I alfa to jest równe mniej więcej sześćdziesiąt siedem stopni. No to drugi kąt trapezu oczywiście to będzie sto osiemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt siedem stopni, prawda? Bo suma tych kątów jeden na górze i drugi na dole jest razem równa sto osiemdziesiąt, czyli wychodzi nam sto trzynaście stopni. To są miary przybliżone.